Shen i o emocjach. Jedna z Waszych propozycji właśnie dotyczyła Shen i pomyślałem, że jest dobry czas, żeby troszkę o tym opowiedzieć. Pewnie słyszeliście o tym, że akupunktura pomaga ludziom w wielu chorobach cywilizacyjnych. A zespół jelita drażliwego, nerwica żołądka, nerwica serca, nadciśnienie tętnicze, migreny, choroba Hashimoto itd., itd. Pojawia się pytanie, czym są choroby cywilizacyjne? Co to jest za cywilizacja, która powoduje, że mamy choroby? Zła. <laughs> Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Więc mamy taką cywilizację. Ale co to za cywilizacja? Co ona powoduje? A cywilizacja zachodnia to kult aktywności. Żyjemy w kulcie aktywności. Dajemy sobie radę, jesteśmy w stanie załatwić wiele spraw, a jesteśmy aktywni zawodowo, mamy hobby, pasję, rodzinę, sporty, nieograniczone możliwości aktywności. A jeśli ktoś jest nieaktywny, to jest leniem śmierdzącym. Żyjemy w kulcie aktywności, czyli cały czas jesteśmy aktywni. Fizycznie, psychicznie, mentalnie, emocjonalnie, jakkolwiek. A jesteśmy aktywni. Żyjemy w świecie, który wyciąga naszą uwagę, naszą uważność, naszą świadomość na zewnątrz. A jesteśmy przebodźcowani. Wyobraźcie sobie, że jedziecie w góry, ale zamiast pięknego krajobrazu widzicie krajobraz reklam. I tak się składa, że nasz organizm świadomie czy podświadomie, ale musi obrobić każdą informację. Każdą. Więc każda reklama po kolei jest obrabiana. Więc organizm jest narażony na bodziec zewnętrzny, przyjmuje go, reaguje na niego. Musi. Reaguje na wszystko. Jak teraz patrzycie na ekran monitora, to przy okazji widzicie jeszcze parę rzeczy dookoła. Byliście skupieni na monitorze, ale wasz organizm i tak musiał obrobić wszystkie bodźce zewnętrzne. I tych bodźców mamy od groma w naszej cywilizacji. Mamy bodźce zawodowe, żyjemy w permanentnej rywalizacji. Więcej, szybciej, częściej. Budowanie kondycji. O, dobrym przykładem jest aktywność fizyczna. A często o tym rozmawiam z pacjentami.
Budowanie kondycji polega na tym, że ktoś biega coraz szybciej albo jest w stanie przebiec coraz więcej. A co jeśli kondycja mogłaby polegać na tym, że, trzymajmy się przykładu biegania, że ten sam dystans w tym samym czasie sprawia coraz mniej kłopotu, coraz mniej problemu. Czyli wasza wydajność, wydolność wzrasta, ale wcale nie wykorzystujecie jej po to, żeby podnosić poprzeczkę. Żeby biegać coraz szybciej, coraz więcej, coraz dłużej, coraz częściej i tak dalej. No, ale gdzieś z tyłu głowy mamy zakodowane, że budowanie kondycji fizycznej polega na tym, że zwiększamy swoje możliwości. Lubię mówić o tym pacjentom, że żeby biegali, jeśli biegają, a ten sam dystans, w tym samym czasie. Ale budowanie kondycji spowoduje, że ta aktywność będzie sprawiała coraz mniej kłopotu. W pewnym momencie w ogóle nie będą odczuwali zmęczenia, a będą mogli odczuwać przyjemność samego biegania. To tak jak z jazdą samochodem. Jak się uczycie prowadzić samochód, na początku musicie aktywnie myśleć o bardzo wielu rzeczach, o przepisach, o znakach, o sprzęgle, drążek zmiany biegów, kierunkowskaza, jeszcze nie daj Bóg zacznie padać deszcz. To kosztuje mnóstwo napięcia, ale po pewnym czasie, u niektórych po tygodniach, miesiącach, u innych po latach, wsiadasz do samochodu i po prostu jedziesz z punktu A do punktu B. Coraz więcej, i co więcej, możesz czerpać z tego przyjemność. I to jest twoja kondycja. Poprawa kondycji. I to odbywa się na wielu płaszczyznach. To bardzo często słyszycie w tych moich mini-kursach, że pewne aspekty energetyczne manifestują się na wielu różnych płaszczyznach, bo tak jest. Kondycję możemy budować na poziomie fizycznym, psychicznym, intelektualnym, mentalnym, emocjonalnym. Wracając do cywilizacji. Tych bodźców mamy mnóstwo. One nas stymulują do aktywności. Jeśli zobaczycie sobie obraz, mam nadzieję, że uda mi się wrzucić teraz obraz Tai Chi, to ten obraz to nic innego jak historia energii yang i energii yin. Energia yang to energia aktywności, energia yin to energia doświadczania, odżywiania i rozwoju. No ale ta nasza cywilizacja wyciąga naszą uważność, jak wspomniałem już wcześniej, czyli stymuluje tę część, która odpowiedzialna jest za aktywność, czyli stymuluje nasze yang.
Nie uczy nas się braku aktywności, nie uczy nas się, czym jest yin. Obserwując przyrodę, wydaje się być to oczywiste, że przyroda wykazuje swoją aktywność w pewnych porach roku i o pewnych porach dnia, ale po aktywności następuje aspekt yin, czyli aspekt braku aktywności, przyswajania i odżywiania. Na poziomie emocjonalnym również rozpatrujemy historię interakcji yang i yin, aktywności i braku aktywności. To nie jest tak, że emocje to jest jakieś narzędzie w naszym organizmie, które powoduje, że jesteśmy albo spokojni, albo niespokojni. Emocje to nic innego jak nazwy dla pewnych wibracji energetycznych. I mamy takie emocje jak euforia, mania, złość, frustracja, irytacja. To są nazwy dla wibracji energii, które nas pobudzają, stymulują do aktywności. Jeśli nie osiągniemy swojego celu, jeśli nie zaspokoimy swojej potrzeby, a odczujemy frustrację, czyli nawet jak mówię o frustracji, to pokazuję trzęsącą się rękę. To jest ruch, aktywność. Jak mówimy o smutku, no to widzimy, że organizm, energia organizmu chowa się, wchodzi do wewnątrz, odcina się od bodźców zewnętrznych. Czyli nazwy poszczególnych emocji to nazwy wibracji energetycznych. I tak wiemy, że mamy emocje związane z przemianą drzewa, ognia, metalu, wody. A emocje to nic innego jak pewna teoria, która ma swoją nomenklaturę opisu wzrostu yang, a generowania yin, dojrzewania yin i inicjowania yang. Nie ma dobrych i złych emocji. Dopóki nasz organizm synchronizuje się z tym, co jest na zewnątrz, jeśli potrafi zaadaptować się do bodźców zewnętrznych, to wszystko jest ok. Jeśli te wibracje są zbyt intensywne albo są zbyt długotrwałe, to wtedy mówimy o patologii. I wtedy mówimy o emocjach w negatywnym kontekście. A to znaczy, że pewien stan emocjonalny jest, jak wspomniałem, albo zbyt intensywny, albo zbyt długotrwały, czyli niepotrzebnie zużywa naszą energię. No, powinno być tak, że jest akcja, reakcja, akcja zanika, reakcja, akcja zanika, reakcja zanika. A logiczne. No ale z tego powodu, że nie uczy nas się równowagi pomiędzy aktywnością i brakiem aktywności, a więc nasz organizm uczony jest do tego, żeby być stale aktywnym, również na poziomie emocjonalnym.
Wracamy do naszej cywilizacji. A nasza cywilizacja stymuluje aspekt yang Tai Chi, czyli przemianę drzewa, przemianę ognia. Wyciąga nas na zewnątrz. Dlatego tak bardzo często będziecie diagnozowali u swoich pacjentów syndromy związane z gorącem, nadaktywnością yang w tych meridianach, które są po stronie yang zegara narządów. Czyli mamy nadaktywność wątroby, płuca, jelita grubego, żołądka, śledziony, serca. Bardzo często. Ponieważ to są te meridiany, które w naturalny sposób reagują. Są po stronie yang. Oczywiście różnią się między sobą. Jeśli ktoś z Was będzie zainteresowany szczegółami, to zapraszam do nagrania webinaru z emocji, z zegara narządów. Tam o tym mówię troszkę więcej. Więc mamy meridiany, które są naturalnie aktywne. Tak jak naturalnie aktywny jest dzień do południa. Później aktywność wygasa. Więc jeśli jesteśmy stymulowani przez naszą cywilizację i nadmiar bodźców, to te meridiany w naturalny sposób reagują. Jeśli są przebodźcowane, te bodźce są bardzo intensywne, mnogie lub częste, no to te meridiany przyzwyczajają się do tego, że są nadaktywne. I potem diagnozujecie wznoszące się yang wątroby, gorąco płuc, nadaktywność jelita grubego, gorąco żołądka, czy zbuntowana chi żołądka, a nadaktywność śledziony. To są częste syndromy, z którymi się spotkacie. Jeśli natomiast ten stan stymulowania organizmu do aktywności przedłuża się, a mówimy tutaj o latach, to nagle do gry wchodzą te meridiany, które są po stronie yin, które powinny być odpowiedzialne, przepraszam, które są odpowiedzialne za przyswajanie, doświadczanie, odżywianie i rozwój. No? Pęcherz moczowy, jelito grube, osierdzie, sanjiao to są meridiany, które powinny mieć charakter yin, pozwalać na to, żeby doświadczyć, przetrawić i skonsolidować doświadczenia. No ale jeśli ten stan stymulacji się przedłuża, no to te meridiany zaczynają być aktywne, są stymulowane i wykazują charakter yang. I bardzo często na pulsie wyczujecie na sanjiao puls cienki, napięty, świadczący o nadaktywności. Bardzo często zdiagnozujecie na pulsie, na pozycji nerek nadaktywność wei qi nerek. Bardzo często możecie wyczuć na pozycji pęcherza moczowego puls cienki, napięty, drżący, czyli znowu nadaktywność. Te meridiany, które powinny przyswajać, włączają się do roli, do gry yang.
Pewnie jak podejrzewacie, pierwsza opcja, kiedy nadaktywne są meridiany o charakterze yang, nie jest tak groźna, jak sytuacja, kiedy nadaktywne stają się meridiany o charakterze yin. A to jest bardzo częsta sprawa. I to właśnie powodują choroby cywilizacyjne. Nasz aspekt yin jest wyczerpywany. No, w TCM-ie mówimy o tym, że yang konsumuje yin. Tak naprawdę chodzi o to, że organizm przestaje być yin, czyli przestaje być odżywczy dla siebie i nadwykorzystuje energię na reagowanie na bodźce zewnętrzne. Wyczerpuje się. Czyli z jednej strony jest bardzo aktywny, z drugiej strony nie ma regeneracji, ponieważ nie ma odżywienia. I ta nadaktywność poszczególnych meridianów objawia się na poziomie fizycznym właśnie jako choroby cywilizacyjne. Już nie będę ich powtarzał. Na poziomie mentalnym dochodzi do nadmiernego pobudzenia, nadaktywności. I to nazywamy zaburzeniem szen. Shen dla niewtajemniczonych, może ktoś niewtajemniczony to ogląda, shen to lubię tłumaczyć jako stan ducha. A nasze shen powinno być spokojne, niczym gładka tafla jeziora. Jeśli do gry wchodzą emocje, czyli nieadekwatne wibracje energetyczne, to wygląda to trochę tak, jakby wrzucić kamienie do jeziora i ta tafla staje się pomarszczona. Wtedy obraz świata, który odbija się w tafli jeziora, już nie jest zbliżony do świata, ale jest pomarszczony. I tak się właśnie dzieje z nami. Jeśli jesteśmy wzburzeni, jeśli nasze shen jest zaburzone, bo tam parę kamyczków wpadło, jakieś emocje targają nami, to nie odbieramy świata tak jak w stanie spokoju. Nasze reakcje są nieadekwatne. Raz, wynika to właśnie z niewłaściwego odbioru, percepcji świata. Dwa, a jesteśmy wzburzeni w środku, więc będziemy nadreaktywni, nadwrażliwi. Będzie przerost formy nad treścią. Cel przestaje być ważny, a ważniejsze stają się środki do osiągnięcia celu. I często to możemy obserwować. Na poziomie mentalnym zaburzenia shen dają takie objawy jak bezsenność, rozdrażnienie, pobudzenie, gonitwa myśli. To jest stan nadaktywności shen.
Shen przyjmuje jakiś bodziec, powinien go przetrawić, przeanalizować, doświadczyć, wyciągnąć wnioski, zostawić i iść dalej. Ale jeśli ta reakcja jest zbyt długotrwała, to w reakcji na bodziec zewnętrzny organizm będzie go analizował. Analizował, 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 analizował. Nic z tego nie będzie wynikało. To będzie analiza dla analizy. Środki ważniejsze od celu, a istotniejsze dla organizmu w stanie pobudzenia. Więc będzie analizował, analizował. Nic z tego nie wynika. Im bardziej będzie analizował, tym bardziej będzie chciał jeszcze analizować. Bardzo będzie chciał dojść do końca, ale nie będzie w stanie, ponieważ pobudzona energia jest nieefektywna. Nie potrafi przetrawić życia, doświadczeń życiowych. I to jest dość częsty stan, który możemy obserwować, który bardzo utrudnia życie. Gonitwa myśli, nadaktywność, czyli śledziony. A bezsenność. Czym jest bezsenność? W naturalny sposób energia natury chowa się w nocy, schodzi do środka, do wnętrza. I to samo się dzieje w naszym organizmie. Energia powinna wejść do środka, zregenerować się, odżywić narządy wewnętrzne. Czyli mieć aspekt yin. Jeśli jest pobudzona, to znaczy, że staje się nadaktywna na bodźce zewnętrzne, czyli jak ktoś śpi, to wystarczy efekt dźwiękowy i przebudza się natychmiast, ale również jest nadreaktywna na bodźce wewnętrzne, czyli jeśli mamy marzenia senne, one potrafią ludzi wybudzać, ponieważ energia jest niestabilna, nie potrafi schować się i być w środku, po to, żeby wyjść na zewnątrz o wschodzie słońca. A bardzo często jest tak, że ludzie nie potrafią zasnąć. Dlaczego nie potrafią zasnąć? Ponieważ yang jest cały czas aktywny. Albo z powodu nadaktywności aspektu yang, albo kolejny etap nadaktywności aspektu yin, czyli te meridiany, które powinny nas odżywiać, a być aktywne w nocy, wykazywać charakter yin, mają charakter yang. No i bardzo często gonitwa myśli powoduje, że ludzie nie potrafią zasnąć. Czyli są nadaktywni, nie śpią dobrze, jeszcze bardziej się wyczerpują, czyli jeszcze mniej yin i yang jeszcze bardziej jest aktywny. I tu z pomocą przychodzi akupunktura. Jak już wspomniałem, słyszeliście o tym, że akupunktura może pomóc ludziom w takim stanie.
I teraz tak, pojawia się pytanie. Jak uspokajać szen? Oczywiście znamy punkty uspokajające szen, serce 3, serce 7, osierdzie 6, osierdzie 7, osierdzie 3, Dumaj, Dumaj 23 i tak dalej, i tak dalej. Ok, one uspokajają szen. Ale to trochę wygląda tak, jakby w życiu naszego pacjenta stale ktoś wrzucał do jeziora kamienie, tafla jest pomarszczona, a my, uspokajając szen w ten sposób, próbujemy naciągnąć tą taflę jeziora i wyprostować, żeby była spokojna. Rozsądniejszym wydaje się być zajęcie się wrzucaniem kamyczków, czyli zdiagnozowanie, co powoduje nadreaktywność energii yang pacjenta. Tutaj z pomocą może przyjść teoria pięciu elementów, teoria stems and branches, jakkolwiek. A jaki jest generalny zamysł? Jeśli ktoś jest nadaktywny, to znaczy potrzebuje tej aktywności. Nie? Bo było jakieś doświadczenie, był jakiś bodziec, który musiał przetrawić. A radzi sobie najlepiej, jak potrafi. No i często ta energia jest przejaskrawiona i później mówimy o tym, że ktoś jest zły, maniakalny, euforyczny, sfrustrowany. Nie? Organizm zakleszczył się. A gdyby tak, nie zabierać mu gorąca żołądka, nie zabierać mu gorąca serca, nie uspokajać yang wątroby, ale zobaczyć, co po drugiej stronie się dzieje. Może wzmocnienie pacjenta, zrównoważenie jego nadaktywności spowoduje, że te kamyczki do jeziora nie będą już wpadać. To jest pierwszy etap, czyli nadaktywność aspektu yang, meridianów o charakterze yang. Kolejny etap to nadaktywność meridianów yin. Wtedy meridiany yin, o tym wspominałem, stają się nadaktywne, pobudzone. To jest, można powiedzieć, jeśli w ogóle można mówić o pewnych etapach, to to jest jak kolejny etap wyczerpywania yin. Wtedy tym bardziej nie zabierajcie energii yang pacjentowi, a nie uspokajajcie syndromów z gorąca czy z nadmiaru yang, ale trzeba odżywić pacjenta. A czy to będzie działanie na poszczególnych meridianach o charakterze yang, czyli pęcherz moczowy, nerka, osierdzie, mówię o zegarze narządów. Czy to będzie działanie na poziomie ogólnym, będziemy chcieli wzmocnić jing pourodzeniowe, więc wtedy wykorzystujemy renmai, punkty na żołądku, środkowym ogrzewaczu, jelito cienkie, sanjiao, osierdzie i tak dalej. A generalnie trzeba się skupić na tym, żeby odżywić aspekt yin.
Diagnoza z pulsu bardzo ułatwi Wam tą sprawę, więc zachęcam do nauki, jeśli nie zaczęliście diagnozy z pulsu, ponieważ pokażę Wam, czego organizmowi brakuje, czego brakuje, jakiej energii brakuje, że nie potrafi doświadczać życia, czyli nie potrafi budować yin w celu zrównoważenia nadaktywności yang. No i kolejny etap, który czasami się pojawia, niestety, to jest faza wyczerpania. To jest faza, kiedy nadaktywne meridiany o charakterze yin wyczerpią się. I wtedy przychodzi do Was pacjent, który jest w depresji, przewlekłe zmęczenie, jakkolwiek wykazuje wyczerpanie energetyczne, czyli nie ma napędu, popędu, nie chce mu się, nie ma siły, nie może. Więc wtedy nie ma sensu stymulowanie energii yang, żeby był aktywny w życiu. Tym bardziej trzeba go odżywić. Dlatego tak ważna jest diagnoza. Czy to będzie diagnoza z wywiadu, z twarzy, z pulsu. Jeszcze zachęcam do pulsu. Jakkolwiek. Trzeba zdiagnozować, czego organizmowi brakuje, że stał się nadaktywny, a później wyczerpany. Oczywiście można używać punktów uspokajających szen. Czemu nie? Czasami trzeba pacjentowi szybko pomóc. Natomiast zachęcam Was do tego, żeby zrozumieć, czym są emocje. Że emocje to są nazwy dla pewnych wibracji energetycznych. Zazwyczaj jest tak, że jeśli organizm coś prezentuje, a frustrację, smutek, melancholię, lęk, to znaczy, że mu tej energii brakuje. Radzi sobie najlepiej jak potrafi, więc przejaskrawia te wibracje energetyczne i potem lęk zamiast powodować, że człowiek staje się czujny i ostrożny, ten lęk jest nadmierny, zamyka go. Skrajnym przykładem niech będzie stupor, czyli totalne odcięcie od bodźców zewnętrznych. Organizm nie jest w stanie znieść więcej, więc się zamyka, nie podejmuje aktywności, nie wchodzi w kolejny cykl transformacji yang i yin, w kolejny cykl doświadczenia życia. Więc emocje to są tylko nazwy dla wibracji energetycznych. I tak chciałbym, żebyście patrzyli na pacjentów z perspektywy emocji. Jak pewne emocje, które dominują w życiu waszych pacjentów, są manifestacją zaburzeń energetycznych. I dobrze by było spowodować, żeby te kamyczki nie zaburzały tafli jeziora, żeby szen było spokojne.
Tak, dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ta perspektywa emocji, wibracji energetycznych pomoże Wam zrozumieć energię Waszych pacjentów, pomoże Wam w Waszej praktyce akupunktury. Jeśli ktoś z Was jest zainteresowany pogłębieniem tematu zegara narządów, emocji, bo to jedno i to samo tak naprawdę, tylko z różnej perspektywy, zapraszam na akademia.shifen.pl. Tam są nagrania webinarów, które popełniłem jakiś czas temu, właśnie zegara narządu, również z emocji. Będziecie mieli ochotę, bardzo proszę. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.